Tom, holownik. Cześć, Franek. Wygląda na to, że masz pełne ręce roboty dzisiaj, prawda?
Mhm.
Hej, czy wszystko gra?
Mm. Mm.
Och, to mogło być niebezpieczne.
Mm.
Ale nie martw się, Franku. Zaraz cię naprawimy.
Mm.
Poczekaj tu chwilę, a ja pojadę po Toma Holownika. On na pewno ci pomoże.
Mhm.
Hej, Tom, jedziesz z powrotem do garażu? Posłuchaj, chyba zaraz będziesz musiał zawrócić. Franek, wózek widłowy jest w tarapatach. On bardzo potrzebuje twojej pomocy. Dziękuję, Tom. Jesteś wspaniały. Chodźmy i pomóżmy Frankowi. Ale gdzie on jest? O, tam, zobacz, czeka w tamtym miejscu na nas.
Mm.
O, uważaj, Tom. Hej, Franku, Tom już tu jest, żeby ci pomóc. Zatem ruszajmy do naszego garażu. Okej, zaczynajmy naprawę. A więc od czego zaczniemy, Tom?
Mm.
Hmm, jedno z wideł jest pogniecione i przez to niebezpieczne. Tak, masz rację, Tom. Wymieńmy te widła w całości. Czy te się nadadzą, Tom? Tak? Idealnie.
Mm.
Okej. Czas wymontować stare widły i założyć nowe.
Mm.
I udało się. Teraz Franek wygląda świetnie. Hmm, wygląda na to, że będziemy musieli też go pomalować. Czy ta farba się nada, Tom? Okej, czas na nową, świeżą warstwę.
Mm. Mm. Mm.
Świetna robota, Tom. Franek wygląda teraz znacznie lepiej. O, wygląda na to, że jeszcze nie wszystko jest naprawione. Tak, musimy wymienić te światło ostrzegawcze. Okej, co powiesz na te? Nie? A może te? Też nie? Więc pewnie te. Idealne. Świetna robota, Tom. Wszystko wygląda teraz jak należy. Trzyma się, Franek. Pa, pa. Do zobaczenia, Tom. Hej, Charlie. Wygląda na to, że masz całkiem zapracowany dzień. O nie, Charlie, twój hak jest uszkodzony. Ale głowa do góry. Tom holownik naprawi cię w kilka minut. Poczekaj tutaj, zaraz go sprowadzę. Hej, Tom! Dźwig Charlie jest w tarapatach. Szybko, ruszajmy. Tom, widzisz już gdzieś Charliego? Zobacz, tam jest. Pospieszmy się.
Hej, Charlie, Tom już tu jest. Zabierzemy cię teraz do garażu. Nie ma łatwo, co nie? Okej, jedziemy. No, jesteśmy już na miejscu. Charlie, Tom zaraz cię zdiagnozuje. Z pewnością musimy wymienić twój hak. Zobaczmy, co mamy w magazynie. Czy ten się nada, Tom? Masz rację, nie jest wystarczająco mocny. A może ten? A może ten? Idealny. Wyglądasz coraz lepiej, Charlie. A to wszystko dzięki Tomowi. Coś jeszcze, Tom? Platforma nie rusza się zbyt gładko. Tom, co sugerujesz? Masz rację, musimy dokręcić tą śrubę. Naprawimy ją tym kluczem. To powinno załatwić sprawę. Proszę bardzo, oto klucz. Idealnie. Charlie, sprawdź teraz, czy twoja platforma płynnie się obraca. Okej, wspaniale. Co się stało, Tom? Jakiś problem? Aha, te zepsute światło. Mogliśmy to łatwo przeoczyć. Ale myślę, że dla ciebie nie będzie to żaden problem. Tom z łatwością to naprawi. Jakiego rozmiaru światło potrzebujemy? Jak myślisz, Tom? Masz rację. Te światło jest idealne.
Charlie, masz teraz nowiutkie światło. Czyż to nie wspaniałe? Coś jeszcze, Tom? Dobry pomysł. Charlie zasłużył na prysznic. No to zaczynamy! Woohoo! Teraz wyglądasz jak nowy Charlie. Cóż za transformacja! Świetna robota, Tom. Pa, Charlie, baw się dobrze. Pa, Tom, do zobaczenia.